13. Odrodzenie i Duch Święty. Musicie się na nowo narodzić. Te słowa naszego Pana Jezusa zdają się oświetlać drogę wielu ludzi, niczym wyciągnięty miecz płomienisty cherubina przed bramą do raju. Rozpaczali oni z powodu tych słów, ponieważ nakazana przemiana przekracza ich najlepsze wysiłki. Nowe narodzenie pochodzi z góry, dlatego nie leży ono w mocy stworzenia. Daleki jestem od tego, aby stwarzać fałszywy komfort zaprzeczeniem tej prawdzie bądź przemilczaniem jej. Z chęcią przyznaję, że nowe narodzenie jest rzeczą nadnaturalną i nie może ono dokonać się jedynie dzięki zdolnościom grzesznika. Byłbym dla ciebie, przyjacielu, kiepską pomocą, gdybym był na tyle podły, by próbować przekonać cię do tego, byś zapomniał albo odrzucił niekwestionowaną prawdę Bożą. Czy nie jest rzeczą niezwykłą, że ten sam rozdział Ewangelii Jana, w którym Pan Jezus wypowiada to radykalne oświadczenie, zawiera także najbardziej dobitne stwierdzenie dotyczące zbawienia z wiary? Przeczytaj trzeci rozdział Ewangelii Jana, nie zatrzymuj się na jego wcześniejszych wersetach. To prawda, że werset trzeci mówi: odpowiadając, Jezus rzekł mu: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Jednak wersety 14 i 15 mówią: I jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Werset 18 powtarza tę samą naukę w najbardziej ogólnym zakresie. Kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony, kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Dla każdego jest oczywiste, że te dwa stwierdzenia muszą być ze sobą zgodne, ponieważ wyszły z tych samych ust i zostały zapisane na tej samej stronie przez natchnionego autora. Po co mielibyśmy stwarzać trudności tam, gdzie ich nie ma, jeśli jedno stwierdzenie zapewnia nas, że do zbawienia konieczne jest coś, co może nam dać jedynie Bóg, a drugie zapewnia nas o tym, że Pan zbawi nas, jeśli uwierzymy w Jezusa. Wobec tego możemy wyciągnąć z tego wniosek, że Pan da wszystko, co jest potrzebne do zbawienia tym, którzy wierzą. Pan rzeczywiście dokonuje przemiany nowego narodzenia we wszystkich, którzy wierzą w Jezusa, a ich wiara jest najpewniejszym dowodem tego, że są narodzeni na nowo. Zawierzamy Jezusowi w rzeczach, których nie jesteśmy sami w stanie zrealizować. Gdybyśmy mogli je zrobić własną mocą, nie byłoby potrzebne zwracanie się do Pana. Naszą rzeczą jest wierzyć, a Jego rzeczą jest tworzyć w nas nowe życie.
On nie będzie wierzyć za nas, a my nie jesteśmy w stanie wykonać dzieła odrodzenia za Niego. Wystarczy, że będziemy posłuszni temu pełnemu łaski przykazaniu, a dzieło nowego narodzenia w nas jest rzeczą Pana. Ten, który posunął się aż do tego, że umarł za nas na krzyżu, może i chce dać nam wszystko to, co jest nam potrzebne do osiągnięcia życia wiecznego. Ale przecież zbawiająca przemiana serca jest dziełem Ducha Świętego. Jest to jak najbardziej prawdą i niech dalekie od nas będzie zapominanie o niej bądź kwestionowanie jej. Jednak dzieło Ducha Świętego jest niewidzialne i niezbadane. Możemy zobaczyć jedynie jego efekty. Nawet nasze naturalne narodziny owiane są mgłą tajemnicy i próby odarcia tych narodzin z tej tajemnicy byłyby objawem niezdrowej ciekawości. O ileż większą tajemnicą jest święte działanie Ducha Bożego. Wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd idzie. Tak jest z każdym, kto narodził się z Ducha. Wiemy tyle, że tajemnicze dzieło Ducha Świętego nie może być powodem do tego, aby nie wierzyć Jezusowi, o którym ten sam Duch składa świadectwo. Gdyby jakiemuś człowiekowi nakazano obsiać pole, nie mógłby się wytłumaczyć ze swojego zaniedbania tym, że obsianie jest bezcelowe, jeśli Bóg nie sprawi, że nasiona obrodzą. Nie mógłby się wytłumaczyć ze swojego zaniechania uprawy ziemi, dlatego że zboże dojrzewa do żniw jedynie dzięki tajemniczej mocy Bożej. Nikomu w codziennym życiu nie przeszkadza to, że jeśli Pan nie zbuduje domu, to daremnie trudzą się ci, którzy go budują. Jest oczywiste, że żaden z tych, co wierzą w Jezusa, nigdy nie stwierdzi, że Duch Święty nie chce wykonać w nim swojego dzieła. Sam fakt, że wierzy w Jezusa, jest dowodem tego, że Duch już rozpoczął swoje dzieło w jego sercu. Działanie Boga przejawia się w opatrzności, jednak nie oznacza to, że ludzie mają biernie siedzieć. Człowiek nie mógłby się poruszać, gdyby nie moc Boża, która daje życie i siłę. A jednak człowiek bez pytania robi swoje, gdyż ten, w którego rękach jest nasze tchnienie oraz wszystkie nasze drogi, daje nam każdego dnia potrzebne nam siły. Podobnie jest w przypadku łaski. Pokutujemy i dochodzimy do wiary. Chociaż żadna z tych rzeczy nie jest możliwa, o ile Pan nie uzdolni nas do nich, odrzucamy grzech i zawierzamy Jezusowi, a później dostrzegamy, że Pan według swojego upodobania sprawił w nas chcenie i wykonanie. Nie ma sensu udawać, że jest w tym jakaś realna trudność. Pewne prawdy, które trudno jest wytłumaczyć słowami, są wystarczająco zrozumiałe w codziennym życiu. Nie ma niezgodności pomiędzy prawdą, że grzesznik wierzy, a tym, że jego wiara została wzbudzona przez Ducha Świętego. Jedynie głupota może doprowadzić człowieka do tego, by łamać sobie głowę nad prostymi rzeczami, kiedy jego dusza jest w niebezpieczeństwie.
Nikt nie odmówił skorzystania z szalupy ratunkowej dlatego, że nie zna ciężaru właściwego ciał, ani też żaden głodny nie będzie powstrzymywał się od jedzenia tak długo, dopóki nie zrozumie całego procesu trawienia. Jeśli więc ty, mój przyjacielu, nie chcesz uwierzyć, dopóki nie zrozumiesz wszystkich tajemnic, to nigdy nie osiągniesz zbawienia. A jeśli wymawiasz się wymyślonymi przez siebie trudnościami i nie chcesz osiągnąć odpuszczenia grzechu przez swojego Pana i Zbawiciela, zostaniesz potępiony i zginiesz tak, jak sobie na to z nawiązką zasłużyłeś. Nie popełniaj duchowego samobójstwa z powodu zamiłowania do rozważania metafizycznych subtelności.